Cześć, nazywam się Magda Rocławska i jestem certyfikowanym trenerem neuromedytacji i reedukacji oddechowej. Wraz z Five Senses stworzyliśmy wyjątkowy projekt łączący sesję floatingu z praktykami medytacyjnymi. Przygotowaliśmy dwie propozycje nagrań. Pierwsza to praktyka oddechowa skupiona na wyciszaniu nadaktywnego układu nerwowego poprzez zmiękczanie i spowalnianie oddechu. Dokładne instrukcje szybko pomogą Ci oddać się głębokiemu odprężeniu. Druga praktyka jest praktyką medytacyjną. Skupienie na ciele pomoże Ci się szybko rozluźnić, a świadome odczuwanie swojego oddechu i bicia swojego serca pomoże Ci jeszcze bardziej połączyć się ze sobą. Kabina do floatingu to idealne miejsce do rozpoczęcia swojej przygody z medytacją. Ograniczenie ilości bodźców pozytywnie wpłynie na Twój kontakt z ciałem i umysłem. Do usłyszenia w Five Senses.